Jestem pewien, że większość ludzi miała takie doświadczenie. I być może ty także. Poszedłeś do restauracji, która właśnie się otworzyła. Jak tam było? Pamiętasz? Może wyglądało to tak. Wchodzisz do restauracji, ktoś otwiera ci drzwi i wita cię serdecznie. Przyjemny gospodarz czeka, żeby cię powitać. Ktoś pomaga ci zdjąć płaszcz i prowadzi cię do sali jadalnej. Pomagają ci wybrać miejsce i siadasz. Od razu pojawia się przed tobą kelnerka i uprzejmie podaje ci menu. Wybierasz coś dla siebie. Obsługa jest szybka i podają pyszne jedzenie. Potem rachunek pojawia się bez zwłoki. I wszystko jest po prostu cudowne i wspaniałe. A toaleta była, nawiasem mówiąc, wręcz idealna, schludna, czysta. Przyjemny zapach i wszystko perfekcyjne. Wychodzisz z restauracji, ktoś pomaga ci się ubrać, drzwi są dla ciebie otwarte i ktoś życzy ci miłego wieczoru. Wychodzisz przez drzwi z wyraźnym poczuciem obfitej wymiany. To było niespodziewanie przyjemne. Prawda? I opuszczasz restaurację właśnie z tym uczuciem, że musisz zrównoważyć tę wymianę. Więc jak to robisz? Albo jak to zrobiłeś po takim doświadczeniu? Powiedzmy, że minęły 2, 3 tygodnie albo może kilka miesięcy. To nie ma znaczenia. Twoi znajomi dzwonią, żeby cię odwiedzić. I potrzebowałeś sposobu, żeby spędzić z nimi wieczór i wtedy przypominasz sobie o tej idealnej restauracji, więc mówisz im, hej, wiem, dokąd dziś idziemy. Mam idealną restaurację. Ale co się stało za drugim razem, albo co mogło się stać? Podchodzisz do restauracji, spodziewając się, że drzwi otworzą się szeroko, ale z jakiegoś powodu tak się nie stało. Wszedłeś do środka, tylko po to, by zobaczyć znudzonego szatniarza, który nie zwracał na ciebie uwagi.
Gospodyni nie zjawiła się zbyt szybko i nie spieszyła się z odprowadzeniem gości do jadalni. Więc poszłaś do środka i usiadłaś. Potem trzeba było czekać na kelnera i nawet wtedy trzeba było go zawołać. A on: nie stanąłem przed tobą w ten sposób, wiesz? Ale coś w tym stylu. I? Pomyślałeś sobie, że przecież nie jest tak źle, że tu przyszliśmy, prawda? Itp. Jedzenie może nie było już tak dobre jak poprzednio. Potem, z jakiegoś nieznanego powodu, na rachunku znalazła się pozycja, której nie zamówiłeś i tak dalej. A gdy wychodziłeś z restauracji, nikt nie pofatygował się, żeby życzyć ci dobrej nocy. A kiedy wyszedłeś za drzwi, jaki był warunek wymiany, który otrzymałeś? Niekompletne czy częściowe, prawda? Dokładnie w tym momencie myślisz sobie: nie wrócę tu więcej. A teraz spójrz, to jest ważna rzecz. W przyszłości to miejsce zostanie porzucone i to nie tylko przez ciebie, ale przez całe twoje otoczenie, obecne i przyszłe. Nie polecisz nikomu tej restauracji, więc restauracja na tym traci, prawda? Powodem takiego stanu rzeczy jest brak funkcji działu 5, czyli działu kwalifikacji. Porozmawiajmy o tym szczegółowo. A więc dział 5 to dział kwalifikacji i składa się z wydziałów 13, 14 i 15. Najpierw porozmawiajmy o wydziale 13. Głównym celem tego wydziału jest kontrola jakości. Jakości czego? Co moglibyśmy mieć w tym przypadku, na przykładzie mebli? Jakie są funkcje Wydziału 13? Byłaby to kontrola jakości, powiedzmy, wyprodukowanych towarów. Byłaby to kontrola jakości zmontowanych mebli. Itp. Zobaczmy, jak to wygląda w przypadku restauracji. Gdyby zadania Wydziału Kwalifikacji były tam właściwie realizowane i wdrażane, Mogłoby to wyglądać mniej więcej tak. Wychodzisz z restauracji podczas swojej drugiej wizyty i podchodzi do ciebie sympatyczna dziewczyna z ankietą w ręku i zadaje ci kilka pytań. I ona pyta: drodzy goście, powiedzcie mi proszę, gdyby coś mogło być lepsze w naszej restauracji, co twoim zdaniem byłoby najważniejsze? Więc co byś wtedy powiedział? Powiedziałbyś, no cóż, ostatnim razem było tak i tak, a teraz jest tak, a przecież pozycjonujecie się jako droga restauracja. Jak możecie sobie pozwolić na doliczenie czegoś do rachunku? Czego ja albo moi goście nawet nie zamawialiśmy? Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, co o tym powiedzieć. Opowiadasz jej o wszystkich swoich zastrzeżeniach, a ona wszystko zapisuje. Zapisałeś to i wyraziłeś swoją opinię. Wiesz, kiedy ktoś mówi, co myśli, nie ma już potrzeby wdawania się z kimkolwiek w kłótnię. Prawdopodobnie to zauważyłeś. Ale zanotuj to. Nie mówił tego, co myślał poza restauracją, ale tutaj, na miejscu. To samo w sobie jest bardzo ważną okolicznością. Ale jest jeszcze jeden czynnik, który tutaj wchodzi w grę. W tym momencie dziewczyna powie: panie Kowal, dziękuję. Bardzo dziękuję, że mi to wszystko powiedziałeś. Obiecuję ci, że naprawimy wszystkie te niedociągnięcia, wszystkie te błędy, o których mi wspomniałeś. Masz całkowitą rację. A potem na zakończenie mówi ci: oczywiście nie jestem pewna, czy kiedykolwiek jeszcze nas odwiedzisz. Ale naprawdę mam nadzieję, że wrócisz. Ale następnym razem, gdy przyjdziesz, nie ma wątpliwości, że odkryjesz wszystkie pozytywne zmiany w naszej restauracji. Obiecuję ci to. A teraz chciałabym życzyć ci dobrej nocy. Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce. Do widzenia. A kiedy już to zrobi? Trzeba podjąć pewne działania. O tym trochę później. A teraz przyjrzyjmy się reakcjom. Gdyby coś takiego ci się przydarzyło, jaki miałbyś teraz pogląd na tę restaurację? Po tym, jak już wyjdziesz. Możliwe, że nie jest to do końca ten poziom.
Jaki był przy twojej pierwszej wizycie, kiedy wymiana była bardzo intensywna. Ale z pewnością jest lepiej, niż gdyby ta dziewczyna w ogóle się do ciebie nie odezwała. Prawda? I tu jest najważniejsza rzecz. Jeśli po tej inspekcji lub tej kontroli jakości możemy teraz podjąć działania i naprawić istniejące niedociągnięcia i podnieść nasze standardy do poziomu, który deklarujemy i którego oczekują nasi klienci, to możemy słusznie założyć, że nasi kolejni klienci, goście czy kupujący wyjdą zadowoleni, co oznacza, że będą nas polecać swoim znajomym i rodzinie. Jeśli dostarczyliśmy niepełną lub częściową wymianę, oni również będą nas polecać, ale z minusem w tej równaniu. Jeśli ktoś zapyta, gdzie można tu zjeść obiad, odpowiedź będzie brzmiała: wszędzie, byle nie w tej restauracji. To jest antyrekomendacja. Jeśli się nad tym zastanowisz, zobaczysz, że wszyscy jesteśmy kupującymi i 90% naszych zakupów odbywa się dzięki poleceniom.